Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Zbajchu i wracamy do poszukiwania pierścienia, gdzie Frodo razem z samym Pepinem, Pipinem, Pipinem, Peregrin, Pipin, e, próbują przedostać się z białego źródła gdzieś w okolice Bree, no i Nazgule próbują znaleźć e, powiernika pierścienia. E, zaczynamy naszą pierwszą turę. Na samym początku tury Frodo zyskuje jeden żeton, ponieważ ma tylko jeden, tak mówi jego zdolność. Jeśli na początku dnia masz mniej niż dwa żetony drużyny pierścienia, weź jeden żeton drużyny pierścienia, to jest początek dnia, więc Frodo dostaje kolejny żeton. Żetony te służą do e, otrzymywania pula. Podczas swojej tury gracz powiernika pierścienia może wydać maksymalnie jeden żeton drużyny pierścienia, aby dobrać jedną kartę sprzymierzeńca, czyli za żetony możemy dobierać więcej tych kart. Kart, których na początku Frodo ma trzy. Pierwszą z nich jest Czy to był Gandalf, który pozwala nam albo wziąć jeden żeton drużyny pierścienia, albo poza turą wydać żeton drużyny pierścienia, aby anulować efekty poszukiwań. Drugą kartą jest wędrujące kompanie, czyli możemy umieścić jeden żeton sprzymierzeńca, który, który jak dobrze pamiętam blokuje ruch Nazguli na zielonym wzgórzu lub w leśnym dworze, następnie przesuń dowolne znajdujące się w grze żetony sprzymierzeńców. I trzecią kartą, która do dyspozycji Froda jest Tom Bombadil. Umieść jeden żeton sprzymierzeńca w starym lesie lub nad Wiją, lub wybierz obszar w regionie trzy B, który pojawia się w dzienniku podróży Froda. Jeśli na wybranym obszarze nie ma żetonu śladów, umieść tam jeden taki żeton. Następnie wydaj jeden żeton drużyny pierścienia, aby przesunąć Froda, czyli darmowy, no prawie darmowy ruch, dodatkowy ruch dla Froda. No ale nie będziemy zagrywać żadnej z tych kart. Na razie musimy się ruszyć według przebiegu tur. Mamy tura powiernika pierścienia, czyli ruch Froda, zagranie jednej karty sprzymierzeńca lub wydanie jednego znacznika drużyny pierścienia. My robimy ruch i jak, nie wiem czy dobrze widzicie, ale z białego źródła są tylko pola oznaczone tak diamencikiem, czyli de facto kropką. Także ja robię tutaj na pierwszym polu kropkę. Wy powinniście to mniej więcej widzieć. Tutaj widzicie zaznaczona kropeczka. Frodo przesuwa się o jedno pole i tyle jeśli chodzi o Froda. Jeśli chodzi o Nazguli, mamy jedną kartę. Karta pozwala nam E, widziałeś Bagginsa, przeprowadź poszukiwania na obszarze oddalonym o maksymalnie dwa pola od dowolnego Nazgula.
Więc przeszukiwania są, nie są najlepsze, ale, ale o dwa pola jest o wiele lepiej. Przeszukiwania pozwala nam, jeżeli powiedzmy Nazgul skończy albo zaczyna ruch, czyli przed ruchem albo po ruchu, może się zapytać, czy pole, na którym stoi, czyli w tym wypadku na przykład sześćdziesiąt dwa, znajduje się na, na planszy w dzienniku Froda. Jeżeli znajduje się, Frodo musi powiedzieć tak, jeżeli nie znajduje się Frodo, oczywiście mówi nie i tyle. Dodatkowo to jest darmowa akcja. Dodatkowo możemy za miecze, czyli za ten symbol, który mamy, Nazgule mają jeden, możemy spróbować przeprowadzić polowanie na swoim obszarze lub usunąć żeton sprzymierzeńca z sąsiedniego pola. Czyli ten wynik pozwala nam albo odblokować sobie pole, albo jeżeli myślimy, że Frodo jest na, na polu, którym, na którym się znajdujemy, w obszarze, w którym się znajdujemy, tak, czyli na polu, na którym się znajdujemy, możemy przeprowadzić polowanie, które po prostu, jeżeli Frodo byłby tutaj, to na samym końcu doszłoby do spotkania z Nazgulami, które zwykle nie kończy się dobrze dla Froda. Kolejnym wynikiem jest pierścień. Pierścień wygląda tak. Mamy trzy takie wyniki na tą turę. I to pozwala przeprowadzić wypatrywanie w swoim regionie lub na swoim odcinku. No i tutaj po prostu Nazgul się pyta, czy Frodo jest w jakimś odcinku, czyli na przykład w odcinku trzecim, albo drugim, albo pierwszym, czy w swoim regionie, czyli na przykład pyta się, czy Frodo jest w trzy C w tym wypadku, albo trzy B, albo trzy A w tym, w tych wypadkach. E, mamy jedną rękę. Ręka pozwala nam dobrać albo mm, zagrać kartę czarownika, czarnoksięstwa. No i tak jak powiedziałem, mamy jeden, e, jeden, jedną wolę zachodu, technicznie z runami, który pozwala nam zastosować tą ściankę jako dowolny wynik. Więc Nazgule najpierw się, podejrzewam, ruszą, czyli Nazgule zwykle mogą się po drogach ruszać jeden, ale jeżeli cała ich droga będzie po drodze, mogą się ruszyć do trzech pól i tak też zrobi ten niebieski. Raz, dwa, trzy, zakończy tutaj i teraz przeszukać nie może. Wypatrywać mu się nie opłaca, bo na pewno Frodo nie miałby jak dojść w jeden ruch do drugiego sektoru, więc to mu nic nie pomoże, także nic nie zrobi. Fioletowy wejdzie na miejsce mocy. Miejsce czarnej mocy, które są te czerwone pola, pozwalają za dowolny symbol traktować jako symbol ręki, czyli symbol, który pozwoli nam dobrać lub zagrać kartę czarnoksięstwa.
Następnie czerwony. Czerwony ruszy się, on też pojedzie szybciej. Raz, dwa, trzy. I zielony sobie spokojnie pójdzie raz. To jest koniec pierwszej tury dnia. I wracamy znowu do drugiej tury dnia, czyli Frodo znowu ma swój ruch, znowu musi się ruszyć, może zagrywać karty. Więc wiemy, że Frodo ruszył się na kropeczkę. I teraz kolejny, może narysować kolejną kropkę i mo- zawsze może Frodo rysować kropkę, nawet jeżeli jest tylko jedna kropka między swoim miejscem a miejscem następnym, czyli powiedzmy jest, nie wiem, czy jest gdzieś takie miejsce w ogóle, no ale jakby był w twardym, w twardej skarpie, mamy jedną kropkę, żeby ewentualnie się cofnąć. Frodo mógłby zarysować drugą kropkę, żeby po prostu traktować się jako, że nie ruszył się z tej tukowej skarpy. My się raczej ruszymy. Widzimy, że tutaj leci niebieski, tu leci zielony, środek jest w miarę wolny, więc możemy spróbować przez szesnastkę przejść. Tak też zrobimy, czyli w polu numer dwa wpisujemy szesnaście. Jak widzicie, jest i szesnaście. To jest ostatnia znana pozycja Froda. Frodo ruszył się drugi raz i Frodo wyda jeden żeton, żeby dobrać kartę. To będzie jego czwarta. Mamy łobuza. Umieść jeden żeton sprzymierzeńców w kamieniołomie, a następnie przesuń dowolnie, znajdują, dowolnie znajdujące się w grze żetony sprzymierzeńców. Ok. I przechodzimy znowu do tury Nazguli. Hmm. No ten chce zrobić. No dobra, ten pójdzie raz, dwa, trzy. I użyje kości przeszukiwania, czyli wyda tą kość, wypatrywania, przepraszam. I może się spytać Froda, czy jest albo w odcinku, albo na regionie. On się spyta, w sumie robi, zrobił dwa ruchy Frodo, więc technicznie może być tutaj nawet. On się spyta, czy Frodo jest na odcinku numer dwa. No i potem Frodo musi sprawdzić swoje, swoje notatki. Oczywiście my wiemy, że Frodo jest jeszcze na pierwszym odcinku, więc Frodo mówi nie. I tura niebieskiego Nazgula dobiegła końca.
Fioletowy Nazgul, Nazgul się nie ruszy, on zostanie w miejscu mocy i wyda żeton, kość przeszukiwania, żeby dobrać kartę, którą jest Wargowie i Wilkołaki. Zagraj, jeśli po ruchu aktywny Nazgul znajduje się na obszarze. Przeprowadź poszukiwania na tym obszarze, następnie przesuń aktywnego Nazgula na połączony obszar i przeprowadź tam drugie poszukiwania. Więc przyspieszająca karta Nazguli. Ten się ruszy raz, dwa, trzy, albo nawet dwa, trzydzieści cztery. I spróbuję tutaj przeszukać w celu e, sprawdzenia, czy nie ma tutaj swojej wskazówki. My, jak widzimy, nie mamy żetonu numer trzydzieści cztery, więc nic się tutaj nie dzieje. Chociaż chyba nawet to byłoby głupie, bo nie wiem, czy tylko nie w nazwanych miejscach są wskazówki. Tak to wygląda przynajmniej, więc po prostu się zatrzyma tutaj, albo w takim razie pójdzie tutaj jednak. I nic nie zrobi. Zostawimy sobie te kości na noc. I zielony pójdzie tutaj jedno pole. To dobierze kartę. Czy zagra kartę? Możemy zagrać te wargowie wilkołaki, żeby przeszukać wije w tej turze, ale aż tak nam się nie śpieszy. Więc tyle, skończymy fazę Nazguli. Teraz mamy fazę nocy i tutaj tura mroku nocy. Frodo może albo ruszyć się i przez to dodaje żeton, dodaje jedno zepsucie i ten żeton odwraca się, co daje Nazgulom darmowe polowanie, nie tylko oprócz poszukiwania, więc jest to dosyć niebezpieczne. Albo odpocząć, czyli odpoczynek chyba pozwoli nam, przez to, że mamy, dzięki temu, że mamy sama, pozwoli nam obniżyć o jeden punkt poziom zepsucia Froda. Więc Frodo myślę, że ruszy się, czyli obrócimy to, dodamy sobie jeden punkt zepsucia. Jesteśmy kropka szesnaście, czyli wpiszemy sobie Którędy my chcemy iść? Piszemy sobie osiemnaście, żeby pójść w drugą stronę. Spróbujemy tutaj jakoś dołem sobie przejść. Czyli Frodo się ruszył, nie zagrywa karty, nie... A nie, będziemy dobierać dwie karty zamiast jednej dzięki Peregrinowi, więc może i coś zagramy. Zagramy łobuza, który pozwala nam umieścić jeden żeton sprzymierzeńców w kamieniołomie. Czyli bierzemy taki żeton i kładziemy go w kamieniołomie, który był gdzieś tutaj. O, zablokujemy przejście tędy. Ta karta jest odrzucana i ona już nie wróci do gry. Jak talia się skończy, to trudno. Skończyliśmy wszystkie, wszystkie talie. I żeton sprzymierzeńców. Nazgul nie może wejść ani przejść przez obszar, na którym znajduje się żeton sprzymierzeńca. Karty czarnoksięstwa pozwalające graczom przeszukiwać lub polować nie mogą odbierać za cel obszaru, na którym znajduje się żeton sprzymierzeńca. Nie wpływa to jednak na wypatrywanie, czyli jakby zablokowaliśmy te pole Nazgulom. Zostały nam trzy karty na ręce, zagraliśmy jedną kartę, mamy jeden żeton drużyny pierścienia. Frodo skończył swój pierwszy dzień, ruszył się trzy pola, więc tutaj jeszcze powinniśmy przesunąć. No i teraz czas na Nazgule. Nazgule w nocy, jak dobrze pamiętam, mogą się ruszyć dwa pola. Jak widzimy tutaj, tury upiorów pierścienia po jednej na Nazgula w dowolnej kolejności, ruch, polowanie. Eee, tu, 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 tu. Nie ma tutaj nic o tym, ale w instrukcji, jak dobrze pamiętam, jest, że po ścieżkach mogą się ruszyć dwa pola. Eee, tu, tu, tu. Już to sprawdzam. Ruch, który, który. Wydawanie kości akcji, nie, ograniczenia ruchu, nie. Ruch nocą. Podczas tury mroku nocy Nazgul może się poruszyć do dwóch pól, jeśli ruch odbywa się po ścieżce lub po ścieżce i drodze. Czyli, e, tak jak mówiłem, po ścieżce mogą się ruszyć teraz dwa pola, e, po drodze normalnie trzy. Więc ten niebieski Nazgul, Nazgul zrobi raz, dwa, przejdzie tutaj. Może chciałby wejść do obozu Dundinów.
Hmm. Dunedainów, a nie Dundinów. Nie byłoby głupim pomysłem. Wejdzie tutaj. No i ma darmową akcję polowania, jakby chciał. Więc zaryzykuje, albo nie zaryzykuje, wyda pierścień, żeby spytać się jeszcze raz Froda, czy jest w drugim, w drugim sektorze. Nie w sektorze, tylko w, jak to się nazywa, regionie, odcinku, tak to się nazywa. Więc Frodo nie jest w drugim odcinku, ponieważ wiemy, że Frodo jest tutaj, na osiemnasty, cały czas w pierwszym odcinku Frodo jest. Co dalej? No to ten pojedzie raz, dwa, trzy. Mamy dwie karty, więc wyda tą kość, żeby dobrać następną, co ona nam daje. Zasadzka w wąskim przejściu, usuń jeden żeton sprzymierzeńca z obszaru połączonego z dowolnym Nazgulem, czyli możemy łatw, w łatwy sposób ściągnąć. Zielony. Zielony przejdzie jeden do V i spróbuje zapolować albo przeszukać. Wtedy teraz byśmy musieli sprawdzić, nie mamy żetonu numer pięćdziesiąt siedem, więc nic się nie dzieje. Teraz co z tym zrobić? A i ten jeszcze wyda kostkę, żeby dobrać następną kartę, ponieważ trzy karty ma, mają tylko Nazgula. Więc jest czarne kształty szarą nocą. Przesuń aktywnego Nazgula na obszar znajdujący się w tym samym regionie, a następnie przeprowadź tam poszukiwania, więc teleport w sumie. Myślę, że ten fioletowy nie jest nam teraz potrzebny, żeby korzystać z punktu mocy. Możemy gdzieś bliżej się ustawić, więc on zrobi raz, dwa i przeszuka tutaj, ale pola numer dwadzieścia pięć nie mamy na, na naszym, naszej planszy, w naszym dzienniku. W samym końcu Nazgul dobierze jedną kartę, więc może równie dobrze zagrać kartę. Ma jedną kość. Jedną kość ma, ale nie zagra nic, po prostu skończy swoją turę. I takim sposobem skończyliśmy dzień. Teraz mamy fazę przygotowania, czyli powiernik, powiernik pierścienia dobiera jedną kartę sprzymierzeńca, więc mamy trzy na ręce. Nasza czwarta karta to Złota Jagoda. Umieść jeden żeton sprzymierzeńca w starym lesie lub nad Wiją.
Lub dobierz ob-, wybierz obszar w regionie trzy C, czyli tutaj, który pojawia się w dzienniku podróżnym Froda. Jeśli na wybranym obszarze nie ma żetonu śladów, umieść tam jeden taki żeton, następnie wydaj jeden żeton drużyny pierścienia, by poruszyć Froda. Czyli dokładnie to samo co Tom Bombadil, czyli tylko w regionie trzy C, Bombadil trzy D nam to pozwalało zrobić, co jest ciekawe. Eee, zdradza nam to trochę, zdradza to trochę Nazgulom, gdzie jesteśmy, gdzie byliśmy, ale może być dosyć ciekawe. Następnie żeton pierwszego gracza zostaje przekazany graczowi po lewej. Nie interesuje nas to. Pierwszy gracz dobiera jedną kartę Czarnoksięstwa, więc mamy nikt nie mieszka w tej krainie. Odrzuć wszystkie żetony sprzymierzeńców znajdujące się w tym samym regionie co aktywny Nazgul. Ok. I zrobiłem źle jedną rzecz, ponieważ Peregrine Took daje nam zdolność, że podczas fazy przygotowania dobierz dwie karty sprzymierzeńców zamiast jednej, więc jeszcze jedną możemy dobrać. A jest to spisek zdem- zdemaskowany. Umieść jeden żeton sprzymierzeńca na obszarze w regionie dwa C. E, następnie wydaj jeden żeton drużyny pierścienia, aby dodać kartę Meriadoka Brandybucka do e, swoich kart kompanii. Więc Merry może do nas dołączyć. Podejrzewam, że dosyć szybko to zrobi. E, I następny gracz rzuca, pierwszy gracz rzuca kośćmi akcji, więc rzućmy kośćmi akcji. Idealny rzut nie na kamerze. Czyli mamy trzy pierścienie, znowu symbol Wilda i dwie, dwa symbole Czarnoksięstwa. Nie ma ataków, co w sumie jest dobrze. Za ten jeden symbol Wilda dostajemy jeden żeton drużyny pierścienia. Gracz powiernika pierścienia dobiera po jednym żetonie drużyny pierścienia za każdy wynik cienia, co tak jak co zrobiliśmy. I skończyliśmy fazę przygotowania. Możemy przejść do następnego dnia. I tutaj myślę, że to jest idealny moment, żeby skończyć pierwszy odcinek. Zrobiliśmy trzy ruchy, w tym raz w nocy. Mamy jeden punkt korupcji na Frodzie. Jesteśmy cały czas niedaleko naszego punktu startowego de facto. Tutaj widzimy, Nazgule już się zbliżają powoli, ale możliwe, że uda nam się ich jakoś ominąć. Zobaczymy. Tymczasem a ja byłem Zbajchu. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Przypomnę tylko, że to, co robimy teraz, jest eksperymentalne. Eksperymentujemy z kamerą, więc dajcie znać, czy Wam się podoba, czy taki układ jest lepszy niż ten, co był kiedyś. Będziemy coś dalej kombinować, jeżeli nie, jeżeli tak, to spróbujemy to jakoś polepszyć, jeżeli się będzie dało.
Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę jeszcze raz i mam nadzieję, że widzimy się i słyszymy się w następnym odcinku, a tymczasem do usłyszenia. Cześć!